Muzeum Henryka Sienkiewicza w Woli Okrzejskiej opustoszało. Dziś to plac budowy.
Powiat łukowski już wiele miesięcy temu złożył wniosek na projekt pod nazwą Centrum Kultury Sienkiewiczowskiej. Za tą nazwą kryły się trzy zadania. Jedno zadanie to generalny remont dworku obecnego, w którym znajduje się muzeum. Drugie zadanie to remont kopca i otoczenia kopca i wykonanie tam ogrodzenia. Trzecie zadanie to remont parku istniejącego wraz z urządzeniem nowego wjazdu, żeby przywrócić dawną bramę, która prowadziła do dworu. Łącznie na te zadania planowaliśmy wydać 3 850 000, ale po przetargach okazało się, że wydamy o 700 tysięcy mniej.
Cieszymy się bardzo, bo prace remontowe już właśnie się rozpoczęły. Przekazaliśmy plac budowy wykonawcy. Jak widać w środku prace już trwają. Zbiory nasze na czas remontu przekazaliśmy do Muzeum Regionalnego do Łukowa. Tam będzie ekspozycja stała, jesteśmy w trakcie opracowania wystawy, tak więc wkrótce zaprosimy do zwiedzania Muzeum Sienkiewiczowskiego w Łukowie.
Sienkiewicz, ten z wosku, oraz meble, gadżety i inne muzealia przyjechały tutaj do nas, do muzeum. I już niedługo wystawa właśnie związana z Henrykiem Sienkiewiczem, który znowu przyjechał do Łukowa, będzie otworzona dla wszystkich zwiedzających. Ja tylko zdradzę tajemnicę taką, że to będzie takie uroczyste otwarcie na Noc Muzeów, na którą już teraz z tej strony serdecznie zapraszam. Myślę, że nasi zwiedzający dopiszą i przyjdą do nas zwiedzać muzeum.
Co dokładnie w Muzeum w Woli Okrzejskiej zostanie zrobione w ramach zaplanowanych prac?
Będzie taki gruntowny remont, bo już począwszy od podłóg, wymiana podłóg, co dzisiaj było widać, docieplenie strychu, będzie wykonane centralne ogrzewanie, co dla nas jest bardzo, bardzo ważne. Postawiliśmy tutaj na odnawialne źródła energii, będą zastosowane pompy ciepła. Zmieni się również z zewnątrz, budynek będzie miał nową elewację, teren wokół budynku, tu właśnie w parku zostaną odtworzone nowe alejki, będą ławeczki, oświetlenie, monitoring. Prace będą wykonywane również i na kopcu znajdującym się nieopodal Woli Okrzejskiej, w Okrzei. Będą wykonane tam Ławeczki, oświetlenie, monitoring, będzie wzmocniona skarpa kopca. Znajduje się tam popiersie Henryka Sienkiewicza, będzie ono odnowione, tak więc będzie to miejsce rekreacyjne. Na szczycie kopca będzie zamontowana luneta obserwacyjna, tak więc bardzo, bardzo będzie to urokliwe miejsce.
Prace zaplanowane w ramach projektu Centrum Kultury Sienkiewiczowskiej mają być zakończone w terminie do 1 marca 2022 roku. W tym czasie odnowiony też ma być zabytkowy fortepian znajdujący się w muzeum. Zarząd powiatu przeznaczył na to 75 tysięcy złotych. Starostwo powiatowe przekazało też pieniądze na prace remontowe w Muzeum Regionalnym w Łukowie.
Zarząd Powiatu, Rada Powiatu Łukowskiego przyznała nam sporą sumę, bo 600 tysięcy złotych na remont elewacji budynku muzeum, na wymianę okien, obłożenie kostki, odwodnienie. Także będzie się w tym roku działo.
Jeżeli się okaże, bo to różne rzeczy przy remontach wychodzą, że trzeba tam pieniążków trochę dołożyć, to myślę, że zarząd i Rada Powiatu dołoży kolejną kwotę, tak żebyśmy znowu mieli na kilkanaście, 20 lat spokój i cieszyli się ładnym budynkiem, który będzie wizytówką powiatu. Jak już mówimy o wizytówkach powiatu, to na dzień dzisiejszy wizytówką budynek po drugiej stronie ulicy nie jest, ale tam już za chwilę będziemy ogłaszać przetarg na wykonanie tych prac związanych głównie z remontem elewacji. Tam trzeba będzie pewnie okna poprawić, wewnętrzny dziedziniec również wyremontować, tak żebyśmy doprowadzili ten budynek i okolice do takiego stanu, żeby to była i wizytówka powiatu, i duma.
Na remont budynku, gdzie mieszczą się wydziały starostwa oraz Powiatowy Urząd Pracy, przeznaczono wstępnie 1 000 000 złotych.